Cześć, witajcie. Dzisiaj na tapecie właśnie taka przecinarka stołowa. No i jak w tytule, wymiana silnika. Wiecie, przy dzisiejszych cenach tych pilarek opłaca się jeszcze wymienić silnik, kupić sam silnik i wymienić silnik. Widzicie, tu już stary jest wymontowany. A dlaczego i do czego zmierzam? Otóż można kupić silnik uniwersalny. Tutaj jest stary silnik, jak widzicie. Co z tym silnikiem się stało? Akurat w tym silniku wydawało mi się, że padło uzwojenie rozruchowe. Najpierw wymieniłem wstępnie kondensator, bo silnik jakby nie umiał wejść na obroty. Tylko tak się bujał, bo się bujał i nie umiał uzyskać prawidłowych obrotów, więc wymieniłem kondensator. Niestety kondensator to nie było to. Rozebrałem silnik, widzicie? Uzwojenia wszystkie są ok. Nie ma nic nadpalone, nic się nie przypaliło. A co się okazało? Okazało się, że ten wirnik został niestety skrzywiony. Zaraz Wam pokażę, o co się tutaj rozchodzi. Jak widzicie, założyłem w tej chwili tę przednią jeszcze obudowę. Jak pokręcę, o, jak pokręcę tym wirnikiem, widzicie, co się dzieje? Ta obudowa się rusza, nie powinna generalnie. No i tutaj na wirniku jest wytarcie. W momencie, kiedy całość była mocno skręcona, tutaj wirnik hamował o uzwojenie gdzieś tam. Wytarło się. O, te uzwojenie tutaj hamowało to. No i dlatego silnik nie uzyskiwał pełnych obrotów, pełnej mocy. No tutaj się tego, no nie wiem, można by się pokusić, spróbować jeszcze, ale wydaje mi się, że to nie ma sensu prościć tego gdzieś na tokarce, próbować. Raczej to mija się z celem. Cała pilarka chyba w markecie to jest koszt około 500 zł w tej chwili. Ja kupiłem silnik niby uniwersalny, bardzo podobny do tego, który tutaj jest. Widzicie? Różnica jest jedna. W oryginalnym silniku jest jeszcze z tyłu taka podpora, tu jej nie ma. No i jest jeszcze jedna różnica. Akurat ten wałek tutaj jest dłuższy. Więc tutaj pomiędzy obudowę tej pilarki a silnik trzeba zrobić dystans, żeby go wycofać troszeczkę do tyłu, żeby móc założyć tarczę.
Więc działamy. Ja sobie już tu według starej właśnie obudowy zrobiłem taki dystans. Jest to zrobione z takiej pilśni sklejki. Według starej rozmierzyłem otwory, wywierciłem otwór ten główny. Dlaczego te rozcięcie? Ano po to pójdzie to w dół, że jakby tam jakaś trocina się dostała pomiędzy tego otworu tam do środka, żeby to jeszcze miało gdzieś odejście, żeby to gdzieś spadło sobie w dół, tak? Żeby nie, z biegiem czasu, żeby tu się to nie zapchało, no i znowu nie hamowało coś, nie? Więc składamy. No, uzwojenie jeszcze przed złożeniem pokażę Wam. Kolory kabli może inne, bo tu jest niebieski, biały, tu są dwa szare. Tu znowu jest szary i biały, no i dwa niebieskie, tak? Z tym, że ja go już wstępnie sobie uruchomiłem na stole. Te dwa w jednym kolorze podłączamy do kondensatora. No a tutaj jest faza i zero. Warto, bo akurat z tym silnikiem nie przyszła żadna instrukcja podłączenia, żaden schemat. Warto dopytać producenta silnika, jaki powinien być zastosowany kondensator rozruchowy. Nie zawsze w tych silnikach można stosować, nie wiem, te stare czy byłe kondensatory, bo może być inne uzwojenie, inny kondensator, inna moc silnika. Więc tutaj producent podaje 12 pikofaradów. No ja tu mam 16. Zostawię go na chwilę, zobaczymy. Nie będę kupował nowego. Zostawię tą 16. No i zobaczymy, czy nie będzie się grzała. Widzicie, po krótkiej przerwie w nagrywaniu założyłem silnik, bo to trzeba do tego dwie rączki. Tutaj widzicie ten dystans. Tutaj dodatkowo założyłem taką opaskę, przykręciłem to do tego mocowania dolnego, którego nie mamy na tamtym. Mówię właśnie o tym. W tym nowym silniku nie mamy, ale dałem tą podstawę i ściągnąłem taką opaskę ślimakową po to, żeby go dodatkowo tu wzmocnić, żeby sobie ten silnik tu gdzieś nie wpadał w jakieś wibracje. No i teraz zostało nam podłączenie. Tutaj jak założymy teraz tarczę, to będzie to widać fajnie, że pójdzie równiutko. Sekundę, zaraz ją założę, zobaczycie, jak to fajnie śmiga. Albo inaczej, może na koniec, bo tu jeszcze będzie mi przeszkadzało, nie będę tego wykręcał co chwilę. Więc bierzemy się za podłączenie. Tu jest kostka oryginalna, więc zaraz Wam pokażę te podłączenie. Wszystko zostało wypięte w tej chwili, jak widzicie, no bo mi to przeszkadzało.
No i jedziemy dalej, no. Skręcamy. Zaraz założę tą kostkę tutaj i będziemy podłączać to. Więc jedziemy z podłączaniem. No jak widzicie, ja już założyłem tą całą skrzyneczkę. Przeciągnąłem sobie kable. No i mamy teraz jeszcze jedną rzecz ważną, którą nie powiedziałem wcześniej. Ale to też chyba sami będziecie wiedzieć. Zakładając dystans tutaj, trzeba odpowiednio wydłużyć śrubki mocujące. Ja tam założyłem parę centymetrów dłuższą śrubę, znaczy parę centymetrów, centymetr dłuższą śrubę, bo te oczywiście są za krótkie i nawet gdyby złapały, to na jednym gwincie i to by się zerwało, więc wydłużamy śrubki mocujące ten silnik odpowiednio do szerokości tego dystansu. Jeżeli tu mamy 6 mm, no to zakładamy 6 mm dłuższą śrubkę. No i podłączenie, tak jak mówiłem, 4 kable wychodzące z silnika, 2 kable wychodzące z wyłącznika, no i dwa kable z kondensatora. Z kondensator do środeczka, można go tam gdzieś ułożyć. No i tak, jak mówiłem, dwa czarne, dwa jednakowe kolory, no i dwa jednakowe kolory tutaj mamy z uzwojenia silnika, czyli dwa niebieskie i dwa czarne. To jest podłączenie kondensatora. No i tu mamy 0 i, przepraszam, inaczej tak, 0 i fazę. W ten sposób by to było. O, zaraz to Wam pokażę. No więc mamy to podłączone, jak widzicie. Dwa niebieskie z uzwojenia do dwóch czarnych z kondensatora. Tutaj mamy fazę i tutaj mamy 0. I pamiętajcie, tutaj jak widzicie, pod spodem jeszcze jest, żeby maszyna była bezpieczna, może się uda wejść, tak. Żeby maszyna była bezpieczna, to do obudowy tutaj silnika podłączamy jeszcze uziemienie, żeby właśnie maszyna była bezpieczna i bezpiecznie się na niej pracowało. Więc próba wstępnego uruchomienia. Tu widzicie, ja to założyłem na takich oryginalnych skrętkach, bardzo fajne to jest. Skręcacie mocno, dokręcacie je i kable są dosyć fajnie ze sobą spięte. Więc no oczywiście wszystko podłączamy z wtyczką wyłączoną z gniazdka, bo to BHP mówi samo za siebie, prawda? Więc zakładamy wtyczkę do gniazdka.
W tej chwili. No i próba uruchomienia silnika. Zobaczymy, co się będzie działo. No i działa. Kręci się fajnie. Kręci się fajnie, więc teraz to wszystko znowu wtyczkę wyjmujemy, żeby nie było. Skręcamy tutaj to wszystko w środku. Słuchajcie, jeżeli te kable któreś będą za długie, to można je nawet troszeczkę skrócić. Dlaczego? A dlatego, żeby zbyt dużo ich nie było tutaj w tej skrzynce, bo nadmiar kabli koło siebie wytwarza silne pole magnetyczne, no i to też źle wpływa, grzeją się te kable potem niepotrzebnie, więc jeżeli któreś są za długie, ja sobie chyba te właśnie skrócę. Mamy tego za dużo. Raz, że tego dużo w skrzynce, a druga rzecz to jest taka, że no za dużo kabli koło siebie to też nie jest wskazane. Więc ja sobie to dopracuję, założę potem tarczę i pokażę Wam, jak to wszystko gra. Widzicie, po poskładaniu wszystkiego tu się rozchodziło o to, by ta tarcza właśnie była w środku między tymi otworami tutaj, nie? Dlatego, że ten wał był dłuższy, wychodziło to poza i nie można było założyć tarczy. W tej chwili, jak widzicie, mamy to równiutko, fajnie. Trzeba to tylko wymierzyć ten dystans tam odpowiednio i będzie wszystko grało. No i jeszcze jedna rzecz, no tutaj przy skręcaniu tej skrzynki, powiem Wam szczerze, fajnie by to było nawet podłączyć przed przykręceniem tego silnika do obudowy. Dlaczego? No zaraz Wam pokażę. Trudno potem przykręcić, sekundę, o te śrubki tutaj z obudowy, widzicie je? Dlatego, że tu, o tak to jest zrobione, że nie ma dojścia tu i żadnym śrubokrętem. Jak jeszcze gdzieś tu, sekunda, gdzie tu jest? Jeżeli gdzieś do tej tu jeszcze dojdziecie, tutaj, tutaj, o, jakoś tam dojdziecie, czy tędy, czy tędy, to tą jedną wkręcicie, no to już tutaj z tymi, z tą resztą tutaj, to już jest problem. Ja wiecie, czym sobie poradziłem? Ano krótkim bitem. Włożyłem do środka, no i tak sobie to dokręciłem, tak? Można i w ten sposób, on wejdzie i tu, tu proszę, tu.
Sekunda, z tej strony. O, tutaj. Widzicie? Wejdzie do środka, dokręcicie. Jedynie taka opcja, więc to tyle z montażu tego silnika. Pilarka działa. Fajnie się to wszystko buja. Zresztą zobaczcie sobie sami, jak zresztą uruchamialiśmy silnik. Działa. Tnie. Więc dzięki za oglądanie. Jak się przydało, to super. To zapraszam do subskrypcji lub do łapki w górę. Będę za to wdzięczny. Dzięki, pozdrowienia do następnego filmu.